In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.
O, jakaś jaskinia. Pachnie to jak pod pachami o sportowca. Ale ja lubię zapachy spod pachy. Ej chłopaki. Zobaczcie, kto przyszedł. Giń werwisłucie. O ty gadzie zielony jeden. Jak śmiesz tak o mnie mówić? Zdychaj. Zjadłem wiśnie i mnie w pęcherzu ciśnie. Muszę oddać mocz na badania przeczyszczenia odbytnicy. O korde, nie trafiam. Jest jakaś wiadomość. Pisze, że jakiś doktor Maus chce mnie zabić. O, jest nawet jego portret. Muszę się dostać do miasta.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right.